I'm coming home, I'm coming out. Tell the world I'm coming.
Dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym filmiku z serii Horoskopy. I tym razem będzie to horoskop, moi drodzy, dla Strzelca. Pytacie, kiedy będzie wodnik, kiedy będzie inny znak zodiaku. Kochani, staram się codziennie Wam tutaj dodawać jeden znak zodiaku, tak aby czasowo to fajnie się sobie rozłożyć. Bądźcie proszę cierpliwi. Takie ponaglanie to też myślę, że nie spowoduje tego, że ja zacznę mieć więcej czasu. Ja wiem, każdy chciałby, no tak, bo ja jestem na końcu, bo ja jestem wodnikiem, bo jestem rybką, jestem na końcu. Idę według kolejności znaków zodiaku. Ja pamiętam później co, gdzie, jak, kiedy mam robić. Mam taki plan rozrysowany i według niego podążam. Zawsze bardzo Was proszę o cierpliwość, a w sierpniu, na sierpień zrobię Wam znaki odwrotnie, od rybek tutaj do barana, dobra? Tak się umówimy, że co miesiąc będzie inaczej, a tak, żeby te ostatnie znaki zodiaku nie czuły się pokrzywdzone, bo tam widziałam w komentarzach taką przykrość, a nie lubię, gdy jest Wam przykro. No dobra, no to lecimy ze strzelcem na lipiec, co też ten strzelec tutaj będzie miał, jak się będzie wibrował. Strzelec. Strzelec. Już patrzymy. Strzelec i lipiec. Strzelec i lipiec. Strzelec i lipiec. Już patrzymy, jak to wygląda. Strzelec w lipcu. Na co powinien zwrócić uwagę? Zrobimy tak, bo mi się tu nie zmieszczą te karty. Okej. I kolejny tydzień. No dobrze. Strzelcy kochane, bardzo dużo spraw związanych z kwestiami finansowo-zawodowymi. Ten lipiec się będzie tutaj ukazywał. I mam wrażenie, że w większości znaków zodiaku właśnie się tak tutaj dzieje. Już Wam przedstawiam karty, które mam wyciągnięte, bo mówicie, że nie zawsze jesteście w stanie rozpoznać. Tak, Księżyc, karta świata, piątka mieczy, dziesiątka monet, odrodzenie, Mag, piątka monet, dziesiątka mieczy, siódemka monet, trójka mieczy, siódemka kielichów, drzewko życia, ósemka mieczy, cesarzowa, dwójka monet i giermek miecz. I co ten rozkład dla mnie mówi, abym przekazała Wam na tenże lipiec, kochane strzelce? Mam pokazane, że w ten miesiąc będziecie wchodzili z jakąś taką obawą, obawą przed nowymi rzeczami, które się przy Was będą realizowały, czy też miały się realizować. Kochane strzelce, uważajcie, jeśli chodzi o kwestię tego, co się dzieje przy nieruchomości, z nieruchomością w nieruchomości. Co to oznacza? To oznacza tyle, że jeżeli chcecie sprzedać, wynająć, kupić, zwróćcie uwagę na wszelkie kruczki prawne, które się tutaj mogą pojawiać jako coś, co poczujecie się, że nie tak się umawialiśmy, nie tak to miało wyglądać, czuję się oszukany, oszukana. Taka jest historia. Również osoby spod znaku strzelca w kwestiach zawodowych powinny jakby zmobilizować się, bo może tutaj rysować się jakaś albo degradacja, a nie daj Boże utrata pracy, bo też coś takiego się tutaj może pojawiać. Jakiś mężczyzna, aspekt męski może być tego przyczyną, czy też powodem. A tutaj jak najbardziej się to rysuje. Możecie tego po prostu to uniknąć, tak? Co jeszcze w kwestiach zawodowo-finansowych? Pod koniec miesiąca mam możliwe dodatkowe zajęcie dla osób, które szukają takowego zajęcia. Coś jeszcze dodatkowego ponad to, co już jest. I ta podpowiedź będzie z ramienia kobiety, wskazanie tego. Jeżeli chodzi o kwestie związane z uczuciami, panie, gdy poszukują właściwego mężczyzny do związku, w tym miesiącu nie mam kogoś takiego, kto jest godny waszego zaufania. Ze względu na to, iż tu się karta maga pokazuje, a mag to jest w uczuciach, mag to jest osoba, która manipuluje, która żongluje faktami, że pokazuje siebie takim, jakim kobieta chce go widzieć. On wie, co mówić, żeby kobieta czuła się atrakcyjna i później, gdy osiąga przez niego obrany cel, zostawia. I bardzo często przez maga zostawiona osoba ma taki destrukcyjny wpływ później na siebie. Bardzo mocno to przeżywa. Nie pozwólcie sobie na to. To jest w drugim, trzecim tygodniu lipca, kochane strzelce. Mówimy mężczyznom sio, tym, którzy naprawdę Was zauroczą. Mężczyzna, który naprawdę ma gadane. Taka jest historia. Mężczyźni, którzy poszukują partnerki, jak najbardziej jest to możliwe, aby ktoś taki się przy Was pojawił pod koniec lipca. Kobiety, które w tym czasie leczą się, jeżeli chodzi o sprawy związane z płodnością.
Ciąża in vitro również tutaj. Ja mam pokazane, że zadzieje się przy ciąży in vitro drugi raz, jakby ta druga opcja, że ta droga będzie dobra, bo mi się tu przy Was pokazuje. Również wcale bym się nie zdziwiła, gdyby to nie była ciąża mnoga, na przykład, tak? Taka jest historia. Również zwróćcie uwagę na serce, kochane strzelce, i na wodę w organizmie, bo to się tutaj mocno zarysowało. Osoby, które gdzieś tam planują zabiegi jakieś w tym czasie, dobrze by było wszystko sobie jakby wcześniej sprawdzić, bo ten zabieg, który będzie przy Was, mam pokazane, że on nie da takiego efektu, na który chyba liczycie. Zwłaszcza te strzelce, które będą robiły te zabiegi stricte kosmetyczno-plastyczne, zwłaszcza tego rodzaju właśnie działania. Tutaj się rysują. Osoby, które planują wyjazdy zagraniczne, zwłaszcza tutaj, zwróćcie uwagę na hotel, bo on mi się pokazuje zupełnie inny niż na folderach czy na zdjęciach. Wejdźcie sobie na pewne strony, które są rzeczywiste zdjęcia użytkowników, którzy tam byli. Jest pewna strona, nie chciałabym chyba tutaj mówić, bo ktoś powie, że to jest jakaś reklama, coś z tego mam, a nie, ja jakby z tej strony rysuję. Jeżeli będziecie chcieli mnie zapytać, to w komentarzach to Wam napiszę wtedy. Jak najbardziej tak, od 3 czy 4 lat korzystam z tej strony i jestem zawsze zadowolona, bo widzę to, co faktycznie, jak to wygląda, bo są zdjęcia nie dość, że tego hotelu, to jeszcze osób, które tam były, weryfikują to. Tak to wygląda. Zatem taki się tutaj rysuje lipiec dla Was, kochane strzelce. I w ogólnym rozrachunku jest to miesiąc, w którym uzyskacie jakby też stabilizację. Jesteście w karcie gwiazdy, czyli wszelkie trudności przezwyciężycie, ale sporo pracy Was czeka, zwłaszcza o te historie finansowo-zawodowe, że tutaj będziecie bardzo musieli mocno się napocić, aby wyjść na tą prostą, ale dacie radę finalnie. Zatem ja Wam dziękuję za dzisiaj. Jutro pojawi się koziorożec. Postaram się Wam tutaj jeszcze w ciągu tych 3 dni dać kolejne znaki, a tak żebyście nie musieli czekać zbyt, zbyt długo. Pamiętajcie też o tym, że osoby, które napiszą dzisiaj po godzinie 12 SMS-y, będą odpowiadać jutro, ale te osoby, które napiszą na magiczne wrota jutro, odpowiedź będzie w poniedziałek, żebyście mieli tego świadomość. Ja w weekend nie nagrywam serii Wasze pytania, moje odpowiedzi. To jest czas dla najbliższych i w tym kierunku podążam. Odpisuję od czasu do czasu z doskoku na Wasze zapytania, także jeżeli zależy Wam na czasie, To możecie napisać bez formy wideo, bo jak się zaloguję, a widzę, a mam chwilkę wolną, to przysiadam i odpowiadam pisemnie. A z nagrywaniem to jest, trzeba się przygotować, trzeba nagrać, zrzucić, obrobić i ten obrobiony wrzucić na YouTube, a to wieki trwa. Niestety wieki trwa. Ale mam nadzieję, że w tym kierunku też za jakiś czas będę podążać i będzie lepsza jakość pracy przede wszystkim, ale to chyba jeszcze z rok czasu musi potrwać, zanim pozwolę sobie na zmianę sprzętu, który pozwoli mi to. Zatem ja Wam dziękuję, pozdrawiam serdecznie, pa, pa, do usłyszenia, do zobaczenia już jutro.